Nauczę Cię westchnienia, które będzie Ci pomocne w ciągu dnia. Bardzo krótki akt, w którym będziesz rozbrajać własną burzącą się naturę i mój sprawiedliwy gniew. Mów tak. Powtarzajmy. Ojcze, przez krew Jezusa
Ojcze, przez krew Jezusa
ofiaruję Ci tę drobnostkę
ofiaruję Ci tę drobnostkę
na zadośćuczynienie za grzechy świata.
na zadośćuczynienie za grzechy świata.
Uzdrów świat
Uzdrów świat
i zbaw nas wszystkich,
i zbaw nas wszystkich,
bo jesteś Bogiem i wszystko możesz.
bo jesteś Bogiem i wszystko możesz.
To bym dziś musiał chyba z dwieście razy powtórzyć. A się tego nauczę na pamięć. Będziemy mieli modlitewnik w niedługim czasie, gdzieś do miesiąca. A kiedy widzisz zło, mów do mnie ze szczerym żalem. Ojcze, przez rany Jezusa przepraszam Cię, zmiłuj się nad grzesznymi. Tamto jest na uzdrowienie nas w wewnętrznej walce. A ta oferta Boga jest bardzo konkretna. Już nie przekazujemy zła między sobą. Wojny, takie rzeczy. Widzisz zło? Mów od razu. Osłabiaj to zło, kiedy ty go zobaczyłeś. Ojcze, przez rany Jezusa przepraszam się. Zmiłuj się nad nami grzesznymi. Nie nad nim, tylko nad nami, bo my też nie jesteśmy bezwinni. To wszystko. Naucz tych dwóch prostych aktów i nie trać czasu na komentowanie zła, opowiadanie zła, złoszczenie się na zło. Pokonuję, wypraszając moje miłosierdzie. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.